Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś próg przestąpił.
Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy Super Rambo raptem zmieni się z cywila. Kiedy przeróżne zaświadczenia nie dadzą jednak odroczenia. I po wcieleniu wita cię miarowy krok. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jajach. To idzie fala, fala, fala. Strach pak na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie. Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy Super Rambo raptem zmieni się z cywila. Kiedy przeróżne zaświadczenia nie dadzą jednak odroczenia. I po wcieleniu wita cię miarowy krok. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jajach. To idzie fala, fala, fala. Strach pak na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.